Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy nagrywać w 60 sekund remix demo. Kontynuuj. Jak z tego wyjść? Ja właśnie jestem dopiero po tym. <clears throat> Ty, tutaj mucha lata. Jestem po ćwiczeniach. O, tutaj jeszcze jesteś w schronie. Gratulacje. Niestety to nie koniec ćwiczeń. Wewnątrz budynkru znajdziesz tylko te zapasy i osoby, które zostały wcześniej zabrane w domu. Na razie możesz polegać jedynie na nich. Kolejne dni będą standardowymi dla ciebie lekcjami. Lekcję. Jak przetrwać, gdy świat ogarnia pożoga. Nie zapomnij rozejrzeć się po schronie i zapoznać z tym, co w nim jest. Może to jest, co nim jest. Może dowiesz się czegoś ciekawego. Jesteś to możliwe, gdy to notatnik jest ukryty lub jeszcze nie pojawił się. Zacznijmy od najważniejszego. Każdego dnia należy racjonować wodę i żywność. Bez tego marny wasz los. O ile starczy ci zapasów porcję wody lub zupy można przydzielić, wybierając symbol butelki lub Puszki pod... A tutaj jeszcze są? No tutaj już nie. Puszki pod portem postaci wybierają sam portret, przydzielasz zarówno wodę, jak i żywność. Zapasy te można zachować na później, ale warto pamiętać o tym, że typowy człowiek może wytrzymać jedynie 4 dni bez wody. Co do pożywienia, mi dłużej odmawiasz swym podopiecznym racji żywnościowych, tych słabsi, słabsi się staną i mogą zapaść na jakąś nieprzyjemną chorobę, nawet jeśli uda się ich wykurować, pełnię siły odzyskają dopiero po dłuższym czasie i bardzo bogatej, regularnej diecie. Oni są pełni na razie. To twoja pierwsza dobra w tym bunkrze, więc musisz <coughs> przywyknąć do jego bezpiecznej ciasnoty. A ten szum wentylacji, uwierz mi, potrafi doprowadzić do szewskiej pasji, jeśli nie masz nic do roboty. Lepiej wypocznijcie. Dalsze ćwiczenia podejmiemy jutro. Karaluchy pod poduchy. <laughs> Karaluchy pod poduchy, ja nie mogę. Karaluchy pod poduchy. Jau. Karaluchy pod poduchy. Dobra. Są pełni? No to sprawdźmy ich głód. Są głodni. Dobra, a my zaraz będziemy musieli iść po żarcie. Dobra, cofnijmy się do pierwszej strony. Dzień dobry Państwu. Ufam, że spało się wybornie. Łóżka wygodne? Nie. Cóż, lepsze nie będą. A zostaniecie tu trochę więcej, lepiej się przyzwyczajcie. Dzisiejszy dzień rozpoczniemy od recolowania, o którym trzeba myśleć regularnie. Ale później spróbujemy czegoś innego. Zainstalowani, zainstalowani, świetnie. Sprawa jest prosta. Prędzej czy później skończą się wam zapasy żywności i wody. Ekwipunek ekwipunkiem, ale bez picia oraz jedzenia wasz pobyt w tym bunkrze nie skończy się wesoło. Aby uzupełnić braki, czasami będziecie musieli wysyłać ekspedycję na powierzchnię. Przygotowanie ekspozycji następnie następuje dzień przed jej wyprowadzeniem. Pamiętaj, że na wyprawę nie można wysyłać nikogo, kto jest do cna wymęczony. Dla ułatwienia Pominiemy dziś przygotowania i przyjemy od razu do wysyłania ekscytacji. Co porabia ten? Nic specjalnego. Spokój, cisza, żadnych rewelacji. Marianne mówi, że ma się dobrze i nic jej nie powstrzyma. Dolores trzyma się dzielnie, ma ile można w tak klaustrofobicznym bunkrze. Tim, co z nim? Tim, co z nim? Wszystko w porządku, nic nowego. Czasem tym najlepszą nowiną jest brak nowin. Kogo wysłać na ekscytację? No to ja go wybiorę. Wyprawy na pustkowie to nie żarty. Wysyłane zbyt wcześnie lub bez maski przeciwgazowej mogą skończyć się tragedią, a co najmniej chorobą. Wysyłaj na powierzchnię osoby zdrowe i pożywione. Chorzy, ranni lub co gorsza szaleni mają nikłe szanse na bezpieczny powrót na wyspę. Wyprawę można wysłać pojedynczą osobę Ekscytacja treningowa jest obowiązkowa, ale z wyprawy można zrezygnować. Wystarczy pominąć wybory śmiałko. To ja bym wziął chłopaków. Nie, dobra, wezmę go. Zbysiu, lecimy na wyprawę. Dzień trzeci, baby. A go nie ma. No bo on poszedł. W związku z tym, że to jedynie ćwiczenia, twój podróżnik wróci niebawem w czasie prawdziwej apokalipsy. Wyprawy mogą trwać po kilka dni. W międzyczasie zajmować się będą inne problemy, nie mniej trwalne niż kwestie diety, które z nich mogą wysadzić was na wysadzić, wystawić was na prawdziwą próbę charakteru. Przekonamy się, z jakiej gliny jesteście ulepieni, jak zwykłe. Zacznij od rozdania racji żywnościowych. Nie chcemy nikogo zagłodzić, prawda? Uff, tak. Ten wyruszył na powierzchnię. Miejmy nadzieję, że wróci niebawem. Mary. Jem Jenny nie martwi się, a przynajmniej przesadnie się z tym nie obnosi. Uff, Uff, muszę nabrać oddechu. Bo Dolores. Co z nią? Nic nowego, ale na pewno śpieszymy tu jakieś rewelacje. Jeśli coś się zmieni, Tim jest grzecznym. Pytanie, jak długo tak wytrzymam? Wytrzyma. <laughs> Nie wiem. Dobra, go tutaj już nie ma. Bo tutaj odwaliśmy. Ej, a oni są głodni, a ja nie mam. Pozostałych zapasów już nie mam, oni są strasznie głodni. Jestem wojskowym, więc z zasady brak mi wyobraźni, ale tobie może się przydać również taki scenariusz. Znajdziesz chomika dzieciaków, który jakimś cudem uciekł do bunkra dzieciarnika dzieciaków. A nie, my już tu czytaliśmy. Tutaj jesteśmy. Dzieciarnia będzie zachwycona i ty także. W końcu nic nie przebije świeżego. Świeży z ja nie mogę. Co tu robi? Jadła, które samo ci się pałęta pod nogami. Czas na decyzję, czy ugotujesz zwierzaka. Ty kurde. Nie czy tak? No nie, bym go dostawił dla dzieci. Nie. Ja go bym zostawił dla dzieci. Ja muszę dzieciaka dostawić. <laughs> Jakiego dzieciaka? Zwierzę domowe? Nie można.
Dobra, mamy czwarty dzień. Wykonały wybór. Doskonały wybór. Mały futrzak potrzebny przybierze na wadze i będzie znacznie lepszym posiłkiem. No nie, co wy macie z tym jedzeniem chomików w tej grze? Za kilka dni może nawet jedynym, jeśli zapas puszek w schronie się wyczerpie. Jak on już się wyczerpał, nie mam co im dawać. Myrien ma się dziś nieźle. Oby tak dalej. Dolores nie wydaje się zatroskana. Timmy może na to nie wygląda, ale silny z niego chłopiec. Dobrze sobie radzi. Dobra. Niektóre sytuacje będą wymagały wykorzystania twojego ekwipunku. Czasami może się okazać, że brakuje ci akurat tego jednego kątnego przedmiotu, który mógłby odmienić twój los. Przed wybuchem warto umieścić w schronie to, co wydawać ci się będzie najpotrzebniejsze. Niemniej jednak każdy przedmiot może okazać się użyteczny. Co chcesz dziś porobić? Wyczyścić karabin, posłuchać radia, a może pograć w cienie za pomocą latarki. A my nie mamy latarki. Kurde, aż zaczął mnie. Wyczyśćmy może karabin.
Dzień piąty. O, wrócił tatuś. A przyniosłeś, stary, jedzenie? Bo jeśli nie przyniosłeś, to nie wiem, co my zrobimy. My nie mamy jedzenia. Ale mamy apteczkę tylko. No stary, ty sobie nie... Dobry umysł. Utrzymanie broni w dobrym stanie jest bardzo ważne. Pamiętaj, że nawet jeśli zostanie ona uszkodzona, możecie się później trafić okazja, by ją naprawić. Wystarczy trochę majsterkowania i być może odrobina gumy do żucia i sznurowadła. Dobre nowiny, nasza ekspedycja powróciła. Podróżnikom niekiedy uda się odnaleźć dodatkowe zasady. Czasem nie będą mieli tyle szczęścia i wrócą do domu paskudnie poturbowani albo napieniowani. Uwierz mi, to drugie jest mało zabawne. A świecenie po nocy jest stanowcze. Przeklamowane dzisiaj wasz podróżnik zostanie ranny. Warto opatrzyć go apteczką, która może przydzielić przy okazji recylowania żywności i wody.
Ten został ranny. Brakuje nam jedzenia. Nawet ten nie ma co jeść. Każdy musi pić. Marianne róży również. Czy możemy dać jej trochę wody? Dolores. Po prostu chciałbym by trochę wody. Timmy uwielbia sok jabłkowy, ale teraz powinien dostać trochę wody. No to tutaj trzeba to dać Tomowi. Tą apteczkę. Jak on się nazywa ten team?
What if Stereo Madness the easiest level was a platformer level where you can move left and right?
Aby twoja rodzina przetrwała, potrzebna
How would that look like? Well, today we're gonna figure out by turning Stereo Madness into a platformer. You got some
choć jednego dorosłego
How's it going, club steppers?
wysłuchania, jednego ocalałego na wyprawę.
Are you stepping in the club? You guys are all party animals. Welcome back to some more full versions of the main Rob Jump levels.
Uniemożliwi ci kontrolowanie sytuacji
Now, what I'm going to be doing is we're going to be doing an extra level today.
w bunkrze do czasu ich powrotu,
It's called Polargeist Pool by David YT. David YT also has full versions of levels similar to Trasso, like a whole set actually, which I might get my toes into if I finish Trasso's levels, because Trasso's levels are into Clubstep.
kiedy już wrócą, może okazać się, że ktoś
So I might do some David levels later on if I want to finish this series of doing like full versions of every single level in the game, because I want to do full versions of all the levels.
przejął waszą kryjówkę.
Upset Deadlock and Hunger Dash would be awesome.
Podrzędna kłódka
So we're going to do a filler level, Polargeist. We didn't really do Polargeist. So the song here, Polargeist by Seth, is like an entirely different version of it.
powstrzyma drania,
So it's gonna sound way different.
ale nie ma na długo.
And I don't think this song is even that long. And so I think it's not even really going to be a full version, is it?
To był pracowity dzień.
But I mean, maybe wow, I just got a coin. That is so cool.
Czas się wyspać.
But maybe it's a little bit longer. I don't know. But either way, the song's like, it sounds a little bit slower, doesn't it?
Jeśli jeszcze dajecie sobie radę, to może nie będzie z wami tak źle i już wkrótce stąd wyjdziecie.
It is a little bit slower, but this is a little bit different. So even though this is a full version, it's not going to be a long full version. Still got some gameplay right? Because normally we would be much further than 25%.
Stąd wyjdziecie.
Normally we'd be like over 30 or something by now. So we got a little bit of extra gameplay.
Nie mów nikomu, że ci to powiedziałem.
Do, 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 do. Oh, that music thing, baby. Yeah, the song's just like a little bit slower. So we're going to get
Like an extra maybe 20 seconds of gameplay.
Kolejny dzień.
Which is okay. I have to do Polargeist 2, otherwise I won't feel complete because we've done all the other four versions so far.
Musimy uleczyć Tina. Nie teraz.
Ooh, look at this. Now this is different.
Apteczka.
Those look like little shurikens. Actually, not, I mean, not really.
Dobra, przeczytajmy.
Like little throwing stars, you know, that ninjas use.
Dopiero co wyśliśmy kogo na zewnątrz.
Oh. Oh. That was some tight flying considering this is just the third level in the game.
A tak naprawdę to już jest na tyle.
Interesting.
Do widzenia i na razie widzimy się w tym dniu, czyli w szóstym.
It's cool hearing these different versions. I wonder why this version wasn't used in the normal level.